Usługa faksu internetowego daje możliwość wysyłania i odbierania dokumentów faksowych bez potrzeby posiadania zewnętrznych urządzeń. Wszystko odbywa się w prosty, elektroniczny sposób, czyli za pomocą sieci internet. Co ważne, usługa ta jest dostępna w HaloNet bez konieczności płacenia abonamentu. Koszt wysłania faksu zależy od długości połączenia na dany numer, które najczęściej trwa niecałą minutę do dwóch minut. Za taką wysyłkę zapłacisz zatem mniej więcej od pięciu do czternastu groszy brutto. Żeby odebrać faks, wystarczy zakupić numer faksowy w HaloNet już od jeden złoty brutto na rok. Posiadając taki numer, możesz odbierać setki faksów zupełnie za darmo. Pokażę Ci teraz, jak wysyłać i odbierać dokumenty faksowe. Zatem po kolei. Zaloguj się na swoje konto HaloNet. Kliknij na link Numery telefoniczne umieszczony w bocznym menu. Kliknij na przycisk Kup numer. Zaznacz to pole przy wyborze numeru, a następnie wpisz adres mailowy, pod którym będziesz odbierał faksy. W tym polu wpisz nagłówek, jaki ma się pojawiać dla faksów wychodzących. Kliknij przycisk Dalej. Wybierz odpowiednią strefę numeracyjną, która odpowiada Twojemu miejscu zamieszkania lub dowolną, w której chciałbyś posiadać numer faksowy. Ja wybieram strefę katowicką i zaznaczam to pole. Możesz teraz wybrać konkretny numer faksowy z puli, która jest widoczna na ekranie. Ja wybieram pierwszy z brzegu i klikam przycisk Dalej. Domyślnie numer zostaje Ci przydzielony na jeden rok. Zatem kliknij przycisk Dalej i wybierz konto, do którego ma być przydzielony dany numer faksowy. Ja na moim profilu posiadam tylko jedno konto, więc klikam przycisk Dalej celem zakończenia procesu zakupu numeru faksowego. Klikam Kupuję. Na ekranie mam widoczne potwierdzenie zakupu numeru faksowego.
Jak mogę teraz odebrać faks? Posiadając numer faksowy, wystarczy, że podasz go nadawcy faksu i dokument wysłany przez niego na ten numer finalnie zostanie dostarczony na adres e-mail, który wcześniej podałeś. Wchodząc na swoją pocztę mailową, będziesz mógł zatem odebrać wysłany faks jako dokument w postaci pliku T I F. A jak mogę teraz wysłać faks? Opcja Email to Fax daje możliwość wysłania wiadomości faksowej z panelu użytkownika HaloNet na dowolny numer faksowy. Faksy można również wysłać hurtowo na maksymalnie sto numerów. Przygotuj dokument do wysłania w postaci pliku P D F. Wielkość pliku powinna być mniejsza niż jeden megabajt, a maksymalna liczba stron to dwadzieścia. Wejdź na swój profil HaloNet, a z menu bocznego wybierz Wyślij faks. Wpisz numer, na który chcesz wysłać faks. Numer krajowy należy wybierać bez cyfry zero na początku i bez spacji, natomiast numer międzynarodowy z dwoma zerami i kodem kraju na początku. Załącz teraz przygotowany wcześniej plik P D F, klikając w Przeglądaj i wybierając odpowiedni dokument. Kliknij na Weryfikuj faks, żeby sprawdzić, czy dobrze go zapisałeś. Wysyłam faks z numeru HaloNet na numer HaloNet. A wysyłka faksu pomiędzy użytkownikami HaloNet jest bezpłatna, tak jak rozmowy pomiędzy nimi. Chcąc wysłać faks, wystarczy teraz kliknąć przycisk Wyślij faks. Jeśli chcesz wysłać ten sam dokument na więcej numerów jednocześnie, maksymalnie sto, przygotuj plik tekstowy T X T, wpisując w nim każdy numer w osobnym wierszu. Następnie kliknij Przeglądaj i pobierz dokument tekstowy, w którym zawarte są numery. Po zaimportowaniu numerów faksowych, na które chcesz wysłać dany dokument, postępuj identycznie jak w przypadku wysyłki pojedynczego faksu.